Dzień dobry Państwu, cześć, Noyanu z tej strony, witam Was gorąco i zapraszam na drugi odcinek z przedstawienia z pozycji startowej nowych lordów z D L C Thrones of Decay. Wcześniej pokazałem Wam, jak to wygląda w przypadku Malakaja Makaissona, czyli Krasnala. Dzisiaj bierzemy pod celownik panią Elspeth von Draken, czyli nowego lorda Wissenlandu, rzecz jasna mowa o Imperium. Ta frakcja mi się najbardziej podoba z całego D L C, czy też no w sumie z trzech różnych, bo są podzielone, tak? No i zacznijmy od tego, kim ona w ogóle jest. Jest to spellcasterka, czarodziejka, bardzo potężna, korzysta z magii nie śmierci, tylko... O Jezu, nie pamiętam teraz nazwy, zobaczymy tutaj... Boże, uciekło mi to z głowy. Tak, wiecie, że spamicie sobie ten wirek, Vortex, Uno secundo, buenos dias, o, to jest domena... A nie, domena śmierci. A, to mi się pomyliłem, pomyliłem się z domeną cienia. No więc mamy taką magię i jest ona bardzo mocna, ponieważ jak już sobie ją ulepszymy maksymalnie, to chyba słońce Xerusa kosztuje nas pięć albo sześć. Bardzo mało, a naprawdę bije bardzo dużo. Do tego ta babeczka może mieć karmazynowego smoka jako wierzchowca, <laughs> który jest o tyle zarąbisty, bo dysponuje tak zwanym Kamehameha, czyli laserem, który nie dość, że bije mega dużo, to jeszcze wygląda przeepicko. Tak jak inne smoki wampirów miały to sięgnięcie, tak no Kamehameha wygrywa wszystko całkowicie. Poza tym mamy też klasycznie pięć nowych jednostek dla Imperium. To są oczywiście oddziały dla wszystkich frakcji imperialnych, ale wiadomo, uzyskuje się je wraz z zakupem tego, no jakże drogiego, wiadomo, dodatku. No i są to strzelcy pancerni z Nuln. E, oto ci goście. Solidni, chociaż nie jakoś bardzo liczebni, spodziewam się, że będą nieco mocniejsi. Poza tym mamy jednostkę karabinierów z Hochlandu. Ci mi się bardzo kojarzą z tą jednostką skaveńską, nie ratlingów, tylko tych strzelców wyborowych, wiecie, też mają zasięg tam ponad dwieście, między dwieście a trzysta i dosyć dobrze sobie radzą z kasowaniem lordów wrogich i jednostek pojedynczych. Poza tym mamy także oddział, jaki wydaje mi się dosyć useless, bo no, kawaleria? Rycerzy Czarnej Róży nie są jakoś dużo lepsi od innych jednostek, tacy wydają się być mocno, nie wiem, nijacy, jak dla mnie niepotrzebni, ale okej, są, niech będą. Mamy czołg parowy z piekielnikiem i tu jest bardzo fajna zmiana, bo czołgi dostały bonus, który pozwala im robić strzał w ruchu. Nie dało się tego robić, no i dla mnie to było mega średnie, ponieważ jak grałem kiedyś bitwy, to no nie, nie miałem tym grać, robiłem takie doomstacki w armii Karla Franza, gdzie to było zboostowane, ale i tak nie było to dla mnie przyjemne, a teraz jest fajnie. Poza tym mamy nową jednostkę, tak zwany czołg parowy z piekielnikiem, czyli no nie jest to typowa taka jednostrzałowa armata, ale piekielnik, poczuł mego piekielnika. No wiadomo, może nie jest to jakoś super maszynowe, ale no takie pseudo-organki, po, powiedzmy, coś takiego.
Ponadto jeszcze jest kierunkowa ochrona przed pociskami, a to jest taka sprawa, że niezależnie od tego, gdzie nas wróg trafi, to i tak mamy dodatkową odporność na ostrzał, ale z przodu jest ona stu procent, po bokach pięćdziesiąt procent, no i tył to jest nasze miejsce wrażliwe. Nie możemy w tej sytuacji uciekać. No i kolejną jednostką jest okręt lądowy, nazywany w wersji polskiej nieco inaczej niż oryginalnie, bo oryginalnie się nazywa coś tam Landship of Marienburg, no okręt lądowy z Marienburga, a tu jest po prostu okręt lądowy. Podobnie ma się sytuacja z kwestią gwardii elektorskiej, gdzie po angielsku to są Great Swords, więc po prostu wielkie miecze, no po polsku jest inaczej, ale spoko, spoko, no to jednak mi troszeczkę brakuje, bo no ten Marienburg jest, uważam, że dosyć istotny. To jest taka oto jednostka. Dalej mamy nowego generycznego lorda, jest to pan a inżynier, mistrz inżynier, bardzo fajny, boostuje artylerię, do tego jest tego odpowiednik w formie bohatera, czyli właśnie inżynier, no i razem, jak się domyślacie, mają bonusy konkretne, jest potęga, plus jeszcze jest jedna mechanika, która artylerię boostuje. Oj, ta frakcja jest przepotężna pod wszystko, co jest dystansowe i strzela. Co więcej, jeszcze wpadł legendarny bohater, to jest pan Teodor Brackner. Czy go tutaj wam znajdę? Teodora Bracknera? No, nie wiem czemu, ale go nie znajdę. O, jest, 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 jest oczywiście. I ten koleś... Tak, byście zobaczyli jego animację, widziałem filmik, jak walczył ze szkieletami, wziął jednego szkieleta, chwycił go za fraki po prostu, no, nawet nie za fraki, jedną ręką za nogi, drugą za głowę i połamał mu o kolano kręgosłup, przy czym robiąc tą czynność wywołał taką falę uderzeniową, że trzydziestu innych szkieletów w, otocz- w otoczeniu odleciało dosłownie. <laughs> Komiczna sprawa, przekomiczna. Dobra, możemy sobie w takim razie odpalić kampanię i wam omówię mechaniki. Poza mechanikami naszej Elspeth mamy też zmiany w Imperium i to się tyczy przede wszystkim kwestii systemu elektorskiego, który teraz tyczy się wyłącznie Karla Franza, no i jeszcze imperialnego autorytetu. Autorytet teraz działa tak, że każda frakcja imperialna ma do niego dostęp, ale on się tyczy wyłącznie osad imperium, czyli no w tym regionie, tak? Czy mamy go więcej, tym mamy bonusy tam do zadowolenia, do rozwoju, czy mamy go mniej, tym są no debuffy. Tak to właśnie wygląda. A no i wiadomo, jak najwięcej osad posiadamy, jak najmniej wróg ich tam pokasował, tym jest dla nas dużo lepiej. Dobra, to tak, z mechanik naszej panienki Elspeth mamy po pierwsze kwestię, możemy sobie zacząć od Ogrodów Mora. I jest to, uważam, że mega O P mechanika, takie troszeczkę skawińskie podmiasta, ale nieco inne. Za to kosztuje wytworzenie trzy tysiące. No i możemy sobie zrobić pięć takich rzeczy w dowolnej osadzie w Imperium, która po prostu nie, nie jest w rękach wroga. Jeśli jakiś wróg, typu na przykład Festus na północy czymś rządzi, no tutaj w Hochlandzie obecnie go nie mam, bo to jest... Musiałem teraz lekko przeklikać sobie kampanię, żeby mieć dobry moment do nagrania, ale no tutaj jest Festus i nie możemy tu mianować. Musi to być albo neutralne, albo przyjazne. I wtedy możemy sobie takie coś zrobić. Jak już to zrobimy, to mam przykład, a nawet mo- możemy sobie coś nowego dziabnąć. To powiedzmy, że byśmy w Altdorfie wybudowali za trzy tysiące. No i jest takie podmiasto z budynkiem Czarna Wieża i możemy zrobić sobie jedną z trzech budowli. Tutaj mamy magów pod czarodziejów ametystowych. To jest właśnie ta magia, którą ma też Elspeth. Mamy świątynię Mora, co nam daje dostęp do jednostek zawodowych, specjalnych, czyli no takich troszeczkę niby z regimentów renomy.
Master Engineer.
To jest... O, poczekaj, poczekaj, tutaj. Nie, nie, to są jednostki herbów elektorów.
Is this the correct nation?
Goddammit, jednostki ametystu. Poczekaj, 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 bo, bo z tego strasznie dużo. Krasnale też mają dużo tych nowych opcji. W każdym razie, w każdym razie, no mamy te jednostki.
Orders needed. We will.
Poza tym jeszcze milicja Mora, mniejsze utrzymanie w regionie, no i garnizon pozwala na werbunek. A ciekawie, że jakby wspomagamy sobie lokalnego elektora. Sprawiamy, że osada jest silniejsza i też możemy werbować w okolicy. No bardzo, uważam, że bardzo, bardzo mocna sprawa, ale co jest ciekawsze, to kwestia teleportu między tymi osadami, między tymi wybudowanymi podmiastami w cudzysłowie. Kosztuje to dwa tysiące i możemy naszą Elspeth natychmiast tam teleportować z cooldownem raptem pięciu tur. Patrzcie, jest ona obecnie tutaj, co nie? No i bierzemy sobie, klikamy, cyk, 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 cyk. A teraz chyba nie może, bo ma bitwę, tak? Jest oblegana, jak dobrze rozumiem.
Bring darkness.
Nie, sama oblega. No to załóżmy, że ja bym to teraz przerwał, no bo to jest wiadomo blokada naturalna.
The wind urge us.
No i tepniemy sobie ciebie do... do Altdorfu dwa tysiące.
Shyish carries us forth.
Jest, widzicie, jest tutaj! I raptem pięć tur trwa cooldown. On się tyczy wszystkich miast, więc to nie jest tak, że pięć tur to jest cooldown jedynie na Altdorf. Nie, nie możemy też jej wrócić z powrotem, bo musimy czekać, ale no i tak sami widzicie, no mega mocne, naprawdę przepotężna mechanika. Kolejną sprawą to ma, jest Imperialna Szkoła Artyleryjska. I to mi się mocno kojarzy z przygodami Malakaja. Też działa nieco inaczej, ale no generalnie... Mm, daje rezultat podobny, czyli no boostuje nam jednostki w tym przypadku z bronią palną i artyleryjskie. Boostujemy sobie korzystając z nowej waluty, jak, jaką są schematy, no i je zdobywamy po prostu za bitwy, za obrażenia, które zadały jednostki artyleryjskie i z bronią palną, więc lepiej rozgrywać, jak wam na tym bardzo zależy, starcia ręcznie, bo wtedy wiadomo, że możecie sobie sami jak najwięcej jednostek zabić strzelcami czy artylerią, a nie do końca bohaterami albo piechotą. Wtedy jest tego dużo, dużo więcej. No i sobie za to ulepszamy Tam pierwsze ulepszenie kosztuje trzysta pięćdziesiąt, potem kolejne sześćset, a następne, no to akurat jeszcze nie odblokowanego, ale zgaduję, że coś koło tysiaczka. I daje to naprawdę, jak widać, potężne bonusy. Zwłaszcza rakiety są zboostowane przepotężnie, bo na drugim poziomie mam już dwa dodatkowe pociski przy salwie, a na trzecim trzy pociski łącznie i dwadzieścia procent amunicji. Bez tych upgrade'ów rakiety są i tak jebitnie mocne, a z tym no to jest ewenement, naprawdę ewenement. Też jak sobie wbijamy kolejny poziom, a poziomy wbijamy za no po prostu ulepszenia, też za to, żeby wybudować strzelnicę, no i mieć jakieś tam jednostki posiadane. Tu musimy zrobić odlewnię, musimy zabić tysiąc pięćset wrogów w czasie bitwy, korzystając właśnie z tych jednostek. Na poziomie trzecim to jest tysiąc wrogów, też z tych jednostek korzystając. Utrzymać trzy oddziały ametystowych strzelców. No i właśnie, ametystowi strzelcy jest też coś takiego, co się odblokowuje przy wejściu do, przy skończeniu poziomu drugiego, jak ametystowy arsenał. I tu mamy jednostki, takie właśnie coś ale regimenty renomy, które możemy kupować. Jeden kosztuje tysiąc. W late game pewnie to będzie, nie będzie problemem, bo będziemy tych bitew toczyli dużo, więc automatycznie schematów będzie masa. Na tym poziomie w okolicy tury trzydziestej jeszcze jest to dosyć problematyczne, ale no i tak są to jednostki mocne, które ponadto możemy boostować i to bardzo fajnie. No więc przepotężna sprawa, zwłaszcza że tutaj mamy też nasze rakiety i ten statek ciekawy. Do tego jest też ametystowa artyleria. No i to jest troszkę zawód, bo jest to jednorazowe. Jak raz to wezmę, to mam po prostu jedno życie ogólnie tego spela. Nie tak, że jedno życie na bitwę, ale jedno życie po prostu jedno życie. No i jak chcę kolejne, to wtedy sobie to po raz kolejny uzupełniam. No i tak to wygląda. Mamy też następne spele, ale to dopiero przy odblokowaniu wyższych poziomów, czego jeszcze nie udało mi się zrobić. Oczywiście kampanię zaczynamy w Nuln, w fajnym miejscu, gdzie mamy budynek specjalny do artylerii i poza tym jeszcze jest, są, są stajnie Czarnej Róży. No, w której tą kawalerię można próbować, ale no, nie wiem, jakoś dla mnie to jest nic szczególnego, zwłaszcza że ta frakcja tak bardzo bazuje na oddziałach dystansowych. To co, jeszcze wam pokażę, jak wyglądają spele naszej Elspeth, bo to was może ciekawić. Mamy tak, niepokojący blask, błogosławieństwo Shyish, doradczyni Nuln, no to jest zarąbiste, zobaczcie, mniejsze utrzymanie, cudowne, mroczna pani. I tu właśnie mamy a, bierną umiejętność yy, i wzmocnienie. To jest dosyć dobre, bo czasami zdarza mi się, że ona ugrzęźnie w zwarciu, a że jest papierowa, teraz już nie, bo na smoku, no to to dawało jej sporą odporność i sprawiło, że przetrwała. Może mieć bierną regenerację, bardzo mocne, naprawdę przemocne. No i to słońce Xereusa jest o wiele tańsze. Teraz mnie kosztuje, czy ja mogę to zobaczyć, jaki jest koszt obecnie? No chyba mi gra za bardzo nie mówi, a niestety sześć, widzicie? Kosztuje, mm, tak, sześć, no strasznie tanio, strasznie tanio robi robotę, jeszcze ma niski cooldown, do tego mamy tego naszego Kamehameha, pana Smoczka.
Czy mogę wejść może w jego statystyki? Karminowego smoka? No nie mogę, ale wierzcie mi, że jest przepotężna sprawa. E, dobra, a więc tak to ludziska się, drodzy, prezentuje. Też możemy dostać normalnie Gotreka i Felixa w tej kampanii. E, to mam misję, żeby zrobić tego Teodora, muszę mieć stadninę, a by uzyskać pana Gotreka, e, trzeba rozegrać bitewencję i dostaniemy tej gości. Plus jeszcze jest klasycznie nasza, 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 nasza pani wampirka, Ulrika. No ale ta Ulrika to też się tyczy Krasnali i Kis... I chyba Kislewa. To, to, to nieważne, nieważne. Dobra, a więc ludziska, tyle ode mnie. Frakcję osobiście polecam. Myślę, że jest jeszcze przyjemniejsza niż Malakai. No i postaram się jeszcze zrobić ten sam film o panie Tamurkhanie, ale nie gwarantuję. W każdym razie dzięki za oglądanie. Jak się podobało, to lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Zapraszam na Face'a, Discordzika, Twitch streama i Instant Gaming. Trzymajcie się na razie. Żegnam was. Cześć!